Cześć! Dzisiaj będziemy testować piwko burgundowe. Jest ono od razu nalane, ponieważ chciałbym na początku wyjaśnić, skąd nazwa Burgundowe Trzy Słody. Burgundia to miejscowość we Francji, gdzie tworzy się wina. A jak widzimy, ten kolor, on z takiego bursztynu wpada w lekką czerwień. Stąd też nazwa. Burgundowy kolor też jest i występuje w palecie barw. Jest on taki mocno bordowy, taki jak tutaj widzimy na etykiecie. Książęce burgundowe Trzy Słody. Ma nam do zaoferowania trzy słody. Trzy słody jasny, karmelowy, ciemny i ciemny karmelowy, aromatyzowany niczym innym jak dziką różą. Wcześniej już to piwko nalałem. Generalnie całość jest podobna do kolekcji poprzedniej, czyli Książęce, tak samo jak i Żywiec, nastawiło się na podobne etykiety, nic nie zmieniają, jedynie co zmieniają to górę. No i ja się z tym zgadzam, ponieważ fajnie, jeżeli ta firma będzie, ten browar będzie identyfikowany jakąś tam jednym brandem, prawda? Piana bardzo szybko opadła, ale bardzo mocno czuć to piwo. Po wypiciu, jeżeli by tu było nie napisane trzy słody, czepiłbym się, że jest strasznie słodowe. Aromat jest tak cholernie słodowy, że jeżeli ktoś nastawia się na jakiś chmiel lub coś innego, no to niestety tutaj tego nie będzie. Aromat jest bardzo mocno słodowy i jest jeszcze bardzo mocno karmelowy. <laughs> On jest bardzo cholernie mocno karmelowy. Ale nie jest mdłe to piwo z tego karmelu. Jest ciekawe. No tej róży niestety nie wyczuwam. Nie wiem, ile tej róży tutaj jest. Nie piszę. Ale jej nie wyczuwam. Czuć palony cukier czuć. Kobietom by posmakowało to piwo, ponieważ jest ono słodkie, a jeszcze odnośnie piany. Grube bąbelki i piana szybko znika. Piana nie jest idealnie biała, tylko ona jest taka kremowa.
Piwo jest oczywiście podane w dobrych parametrach, ponieważ optymalna temperatura serwowania to jest 4-6 stopni. Taki stopień to piwo ma. Jest idealne na długie, chłodne wieczory. To oczywiście wiem, ponieważ teraz jest wieczór, jest chłodno. Spróbuj jeszcze czerwonego lagera. To już jest promocja innych piw. Aha, ciemną barwę i bogaty w smak z nutami karmelu, świeżo pieczonego chleba i dzikiej róży. Pieczony chleb odpada, dzika róża odpada, karmel tak, zgadza się. Butelka jest zwrotna, a jeżeli chodzi o parametry tego piwa, to ile ono ma w sobie alkoholu? A jest. Alkohol 5,6% objętości, ekstrakt 13. Nie ma tragedii, jest ok. Butelka zwrotna, można ją oddać. Aha, tutaj jeszcze nawet pisze dokładniej. Słody jęczmienne 13%, pilźnieński, karmelowy, ciemny, karmelowy, aromatyczny, suszone owoce dzikiej róży. Chmiel goryczkowy, aromatyczny. Ciekawe. Generalnie, jeżeli ktoś ma ochotę na to piwo, to polecam. Tylko to piwo faktycznie, ono jest sezonowe. Ja bym tego nie pił na co dzień, tylko może jako grzańca. Po prostu bym to piwo podgrzał, wtedy by mnie rozgrzało w tą <laughs> zimową noc. Wypiłbym sobie od czasu do czasu takie słodkie piwo, ale nie na co dzień i na pewno nie 3 naraz, tam 4. Ale to jest moje osobiste zdanie i moje osobiste odczucie, więc tak jak kiedyś mówiłem, każdy ma swoje smaki i powinien się nimi kierować. To wszystko na ten temat piwa książęcego. Na zdrowie. Cześć.